Dzień dobry bardzo, witam serdecznie wszystkie osoby subskrybujące kanał Travel Motorcycle. Dzisiaj jesteśmy na wydarzeniu w zakonie w Czernej, niedaleko Olkusza, Trzebini. Tak to wygląda, środek bardzo ładny, dziedziniec, kapliczki u góry, coś pięknego. Sporo motocyklów przyjechało, tu mamy też takie ujęcie ze źródła Eliasza. Wodę można pić jak najbardziej. Pokażę wam to, co najważniejsze, najistotniejsze dzisiaj, czyli co? Czyli motocykle. Motocykle, bo dzisiaj mamy naprawdę sporo tego przyjechało. Także mamy tu jakąś mszę dzisiaj również o 15 i potem ruszymy dalej.
Ale która jaki nazwa? Nazwa nie wiem.
Przed wejściem. O, jest dom pielgrzyma różnie. Pójdziemy tam w dół, bo tego sporo. Zobaczcie, nawet CZ przyjechała 175. MZK też jest 150. Pan tam przyjechał junaczkiem fajnym. To jest też takie miejsce, że mogli chłopcy sobie poparkować, bo naprawdę sporo frekwencji dopisało, więc o, zobaczcie. Jest nasz znajomy. Dzień dobry, panie Tadziu. Pozdrawiamy. No, gdzie motocykli tu od groma stoi, to chociaż plac budowy, ale już nie mieli się gdzie poparkować, więc pogoda dopisała, to i frekwencja również. Zobaczcie, tu mamy Kanama też ładnego. BMW 1600 GT, tak Moto Guzzi też ładny. Także duży przekrój jak dzisiaj motocykli, jak widzicie. Frekwencja jest. Kupa. O, poparkowali chłopaki wszędzie, gdzie popadli.
Tutaj dużo jest lisów tam.
Mamy Varadero. Jest i V-Strom. O, Tu też mamy coś nowego, też BMW ładne. 1800. No i się wracamy, bo jeszcze ludzie stoją na dole, na dziedzińcu.
No jeszcze jeden taki tam stoi.
Ta, wiem, no BMK tak, bo we dwóch przyjechali, widziałem. No, także dzisiaj jesteśmy na zakonie w Czernej, jak widzicie. Dość sporo ludzi. Następne BMW 1600 GT. O, tu mamy drugie te BMW 1800. Tu jeszcze jest Suzuki, ten Bonnehard 1800, też bardzo ładny. Czy Intruder? Intruderek. Przejdziemy na dziedziniec, to wam resztę pokażę. Nie sposób wszystkich nagrać, naprawdę fajne motocykle. O, patrzcie, jest Royal Enfield, też fajny. 500, tak, 500. Kawasaki Versys, też ładny. O, mamy Honda Devil 700. Oczywiście pełno pamiątek do kupienia. Przejdziemy jeszcze niżej, bo tam też jest pełno ludzi. Pełno motocyklistów. O. No i tyle jeszcze nas tu na dole stoi, także naprawdę piękny Harley. No. No i miejsca u góry to już jest troszkę ciasno, to większość pozjeżdża tutaj na dół. O, następna Devilka, 700. Miałem poprzedniczkę, 650. Przez 4 lata, nie narzekałem. O. No i tyle, jak widzicie. Zapraszam do subskrypcji kanału Travel Motocykle. Jak również do komentowania, do lajkowania. O, zobaczcie, taką miałem identyczną przez 4 lata. Z pierwszej serii, 98 rok miałem taką.
A dzisiaj gdzieś się gościmy za wiaderami tutaj na miejscu. Ja i mój kolega, wiaderka nasza. Jeszcze są na boku, widzę inne motocykle. Krótki rzut oka z tej strony na cały zakon. Może tak sobie rzut oka z parkingu, żeby było wiadomo. Tak to wygląda. Także pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia.